Termin fraktale jest nowy w języku matematyki. Jednak figury będące fraktalami konstruowali już kilka wieków temu wybitni matematycy tacy jak Peano, Hilbert czy Sierpiński. Konstrukcje te były im potrzebne głównie po to, aby lepiej wyjaśnić podstawowe pojęcia matematyczne, takie jak czym jest figura czy też linia. Wielu badaczy twierdzi, że geometrię fraktali możemy zaobserwować również w przyrodzie. W chmurach, liniach wybrzeży morskich, łańcuchach górskich, płatkach śniegu czy drzewach. Teoria fraktali jest obecnie bardzo dobrze rozwijającą się dziedziną nauki. Zajmuje się nią wiele specjalistów z dziedzin nauk takich jak matematyka, fizyka czy mechanika. Ale czym właściwie są fraktale? Fraktale to figury, których część jest podobna do całości. Jednak nadal nie jest to ścisła definicja fraktala, bowiem takowa oficjalnie jeszcze nie powstała. Najwybitniejszym znawcą fraktali oraz twórcą tego terminu jest urodzony w Polsce matematyk Benoit Mandelbrot. W referacie wygłoszonym podczas Międzynarodowego Kongresu Matematyków w Warszawie w 1983 roku stwierdził on, że jest jeszcze zbyt wcześnie na formułowanie ścisłej definicji fraktala, a jest to spowodowane tym, że ciągle jeszcze dostatecznie nie rozumiemy tego pojęcia. Obecnie fraktale w matematyce są ściśle związane z teorią chaosu oraz komputerami. Bez komputerów nie byłoby możliwe wytworzenie tak wielu pięknych fraktali, jedynych w swoim rodzaju. Konstrukcja niektórych fraktali jest bardzo prosta. Na przykład fraktale zaprojektowane przez matematyków w XX wieku. Jest to ciekawe, ponieważ zbiory te dały początek nowemu rodzajowi geometrii. Geometrię tę nazywamy geometrią fraktalną. Geometria ta pozwala m.in. modelować obiekty oraz zjawiska występujące w przyrodzie. Własności fraktali. Wiele fraktali kryje w sobie zadziwiającą tajemnicę, jaką jest ich nieskończone samopodobieństwo. Oznacza to, że dowolnie mały jego kawałek, odpowiednio powiększony, przypomina do złudzenia cały zbiór lub jego znaczną część. Fraktal jest zbiorem o skomplikowanej budowie. Niezależnie od tego, jak mały jego fragment będziemy oglądać, będzie on równie skomplikowany jak całość. Fraktale w trzecim wymiarze. Istnieją także fraktale o budowie trójwymiarowej. Najsłynniejszym przykładem takiej struktury jest kostka Mengera. Istnieje również trójwymiarowy odpowiednik trójkąta sierpińskiego. Fraktale w przyrodzie. Fraktale w przyrodzie to zdumiewające zbiory o trudnych do wyobrażenia właściwościach, które wręcz przeczą naszej intuicji. Na przykład brzeg płatka śniegu. Chyba każdy powie, że jest krzywą. Lecz czy powiedzielibyście to samo o dywanie Sierpińskiego? Choć brzmi to może absurdalnie, dywan ten również jest krzywą, ale o bardzo skomplikowanej budowie.
Temat fraktali jest bardzo rozległy, więc to, co Wam dzisiaj przedstawiłem, jest zaledwie małym skrawkiem tego, co moglibyśmy powiedzieć o fraktalach. Jeżeli wstęp do tej serii będzie cieszył się zainteresowaniem, będziemy ją kontynuować. Jeśli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Zapraszam także do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcesz otrzymywać systematycznie powiadomienia o nowych filmach, zasubskrybuj nasz kanał.